Siemano, siemano, T V Mexicano, witam was serdecznie w ten poniedziałek, poniedziałeczek. Jakże piękny dzionek, dosyć ciepło, dosyć ciepło i słonecznie, ale zapowiadają i tak zapowiadają w Białymstoku, że będzie po południu pochmurno. Tak jak teraz jest w większości chyba miast, jest pochmurno. No, Białystok dostąpił zaszczytu słońca. No kiepskie te wakacje, kiepski ten początek sierpnia, ale cóż, cóż możemy zrobić. No i dobra, przechodzimy do omówienia dzisiejszego dnia, jakże i trochę wczorajszego. Przede wszystkim to dziękuję wszystkim, którzy byli wczoraj na live'ie u mnie. Wiem, że live był, był prawie równocześnie z Majora live'em. Yy, nikt tu na nikogo nie wchodzi, nikt tu sobie nie robi absolutnie jakiejś złości. To, że napisałem, chodźcie powkurzamy Majora, no bo Major się trochę wkurzył, no. Ale pff, ja tam z nim nie wojuję i poza tym ja niedzielę zawsze robiłem live'y i to właściwie to Major się wpieprzył. No ale dobra, komentarze będą i tak inne, wiadomo. Pozdrawiam właśnie hejterów. Żółwik dla was i macham wam łapeczką. Bez was nie ma u mnie live'a już teraz naprawdę. Nie ma u was, bez, bez was u mnie live'a nie ma. Musicie być na każdym live'ie. Musicie być, bo po prostu stęskni się, jak was nie będzie. Stęskni się. Także pozdrawiam jeszcze raz, żółw dla was, nie? <laughs> Staraliście się bardzo mocno, prawie wam się udało. Tak prawie, ale no, ale, no ale pocisk był solidny, przyznaję się. Przyznaję się bez bicia, pocisk był solidny. No ale nie zadziałał. Nie wypał po prostu. No dobra, może następnym razem wam się uda. No a ogólnie to pozdrawiam wszystkich naprawdę żółw, którzy byli wczoraj. Szczególnie tych widzów, fanów, wiernych widzów. Pozdrawiam serdecznie. Następnym razem zrobimy w środę, bo dzisiaj sobie mam taki kaprys. Odpalę sobie zaraz grę, postawię kamerę z tyłu za głową i sobie będę streamował, ale sobie będę przy okazji grał. Więc raczej czytać nie będę em, top chatu i prawdopodobnie nie będzie widzów, także, także zrobię sobie tak z nudów. Zobaczymy, jak, jak co, co, co z tego wyniknie. Jestem bardzo ciekaw, słuchajcie. Yy, no więc, więc, a taki normalny live, jak zwykle w środę, standardowo. Tutaj jeszcze pozdrowię jeszcze tak Konrada B i Jakuba L. Wyście do mnie wczoraj dzwonili, ja nie odebrałem, bo już się kładłem do łóżka. Próbowałem się z wami skontaktować dzisiaj rano, ale prawdopodobnie wyście spali e, <laughs> rano, no bo ja rano wstaję. Kto rano wstaje, <clears throat> temu mop zdaje. E, pozdrawiam też Leamington, no i całe Wyspy Brytyjskie, bo nie wiem dokładnie, gdzie jest Leamington, nie sprawdzałem, więc nie będę tu strzelał, że w Anglii czy w Irlandii, po prostu pozdrawiam Wyspy Brytyjskie i tyle. Oraz Mary z Gliwic, pozdrawiam Mary z Gliwic, żółwik dla ciebie. Pozdrawiam te trzy osoby. Te trzy osoby były wczoraj u mnie, znaczy Mary nie wiem, czy była, ale jej, jej chyba chłopak, partner, kolega, nie wiem, był. Tutaj <clears throat> Obejrzałem jeden filmik, który właśnie, gdzie było zgłoszenie o, o jakimś przestępstwie. Na temat właśnie jeszcze wrócę do tego live'a, gdzie byli obrażani ten, ci ludzie z ruchu L G B T bodajże. No i, i tam ktoś zgłosił, jakiś urząd zgłosił ich, dokładnie już nie wymienię, bo tam jest długo, du, du, dużo, dużo wyrazów, nie chcę, nie chciało mi się zapisywać, ale do czego ja zmierzam? Otóż oni doszli do tego, że już teraz się wyjaśniło, o, o co jest z, z grubym nie tak. Z grubym jest nie tak. Ja to cytuję, co oni napisali, także gruby, jak to oglądasz, no to jak będziesz chciał, to, to dowiedz się, co to za instytucja tak cię określiła, a określa cię tak, gruby, patrz, słuchaj, do, dokładnie słuchaj. Jesteś, wiesz kim? Zaburzoną osobą intelektualnie. Zaburzony intelektualnie jesteś. No i znowu się posłużyli ponoć na, na live'ie i stąd, i stąd taka afera wybuchła. Także już wiemy, co jest z grubym nie halo. Jesteś zaburzony intelektualnie, to jest cytat. Nie mam na celu cię obrazić, po prostu ty, cytuję to, co jest napisane. Będzie na samym końcu filmiku, będzie mm, fota z tego albo kawałeczek filmiku, wcinka, gdzie jest to wyraźnie napisane i tam będzie adres yy, tego, tego wszystkiego, więc już wiemy, co z tobą jest nie tak w końcu. E, następna sprawa co do tego listu. Otrzymałem ten list, słuchajcie, to e, no miała być to niezła mina, ale słuchajcie, moim zdaniem mm, nie jest to już potrzebne, ponieważ i tak już wszyscy wiedzą. Otóż chodziło o to, że ja dostałem wcześniej, już niż to rozeszło się na YouTube, dostałem dokładne miejsce, gdzie niby ponoć major jeździ na wiewiórki. Major, jak to oglądasz, słuchaj to. Mam, dostałem namiary na ciebie w liście. E, natomiast ktoś już to potem sprzedał, nie wiem czy z adresem dokładnym, czy nie, e, bo ja mam dokładny adres, nawet opis, opis tego miejsca dokładny mam. I, i doszedłem do wniosku, słuchajcie, że nie mam po co tam jechać. Jeszcze się zastanowię nad tym, ale prawdopodobnie nie mam po co tam jechać. Skoro i tak już wszyscy wiedzą, gdzie to jest, to każdy sobie może wsiąść w samochód i sobie tam pojechać. Mówię o Białymstoku. No, gorzej będą mieli ludzie, którzy są spoza Białegostoku. Dlatego się jeszcze zastanowię, czy tam będę jechał i to sprawdzę, czy też nie. To się jeszcze okaże, bo na dzień dzisiejszy, jak zobaczyłem, gdzie to jest i tak dalej, jaki tam jest dojazd, to jest dojazd tragiczny. <laughs> I nie mam zamiaru, nie mam zamiaru wlec się i tracić cały dzień po to, żeby na te, na, nagrać materiał, yy, gdzie, no oczywiście majora tam teraz nie ma, bo jest w domu. No ale major, uważaj na siebie, bo już rozeszła się wieść, gdzie ty chodzisz na ten dzień, na ten dwa, czasami na trzy. Także i rozeszło się po internecie. Dlatego nie spieszymy się z tym.
Miała być to tajemnica, ktoś się wysprzęglił. Nie byłem to ja, także myślę, że <clears throat> wybuchu tu jakiegoś wielkiego nie będzie. Najwyżej ewentualnie pomyślę jeszcze, zobaczę, może jutro zajadę po prostu sprawdzić, czy takikolwiek dom istnieje, bo jest to dom, się dowiedziałem, czy taki dom istnieje i, i, i w ogóle, i czy kiedykolwiek tam się pojawił Suchy, czyli Major. No i tutaj jeszcze Major, <laughs> to to też akurat do ciebie, no nie są to riposty, nie chcę robić ci na złość ani nic, ale chłopie, ty naprawdę wczoraj nadawałeś na kanale, na kanale yy, yy, Grubego. Naprawdę na kanale Grubego nadawałeś. To, że powpisywali twoje linki, jak, jak, bo ty tylko to widziałeś, tam pod donate i tak dalej, no to, to bo musieli tak zrobić, bo wtedy tam wysyłali yy, dony. Niby, nie. Natomiast nadawałeś na kanale Grubego. Teraz kanał Grubego zalicza, <clears throat> za, znaczy zalicza, zarabia, zarabia, a e, <laughs> i dla ciebie zarabia, bo pieniądze niby będą dla ciebie, natomiast e, Gruby będzie liczony za skarbówkę. To teraz do Grubego. Zobacz, jak cię wyrobili. Teraz ty będziesz liczony z tej kwoty za skarbówkę. Major nie będzie odprowadzał tego od podatku, bo kwota jest na twoim kanale, nie na Majora. To do wiadomości Grubego. Dobrze by było, żebyś obejrzał. Czyli po prostu wyrolowali cię. Major zgarnie pieniążki, a ty będziesz za nie liczony ze skarbówki. Także bardzo sprytne rozwiązanie, bo skoro ty tych pieniędzy nie wziąłeś i nie weźmiesz, to weźmie je Major, ale kwota jest pisana na ciebie, ewidentnie na twoim kanale. Także superancko, nie? No i cóż jeszcze, no, dzisiaj. Nie wiem, może zacznę pisać jakąś parodię, zobaczymy, jak dostanę weny jakieś. Także byłoby to wszystko, byłoby to na tyle. Pozdrawiam wszystkich naprawdę widzów. Nie załamię się, żeby wykopki nie wiem co tam robiły. Kopały nawet dół pode mną, pamiętajcie, kopajcie, kopiecie doły, ale czasami możecie wykopać pod sobą niechcący. Także trzymajcie się, pozdrawiam. Meksykano jest jeden. A i pozdrawiam tą parę, która była z synem wczoraj. Dzięki za mały prezencik, żółwik dla was. I trzymajcie się. A teraz idę sobie pogram, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, to co mówiłem, ewidentnie widać
Neurologiczna i okulistyczna.
o opis pana Krzysztofa K.
Będzie ponad sto milionów osiemset tysięcy złotych, z czego większość.